Jak to będzie w niebie?
No, w niebie będzie jak w niebie.
Pokój, dobro.
Pokój, dobro.
Pytanko, czy Słowo Boże mówi coś na temat nieba, czy możemy coś na temat nieba w ogóle powiedzieć? No pierwsza sprawa to w ogóle mówi nam o tym, że oko nie widziało, ucho nie słyszało i serce człowieka nie jest w stanie ogarnąć tego tematu. Jak wielkie rzeczy przygotował Bóg tym, którzy Go miłują. Także myślę, że to przede wszystkim to, co mówimy w niebie, to o niebie, to, to przerośnie to, co mówimy. To znaczy nasze oczekiwania, jakkolwiek byśmy tutaj o tym, no powiemy kilka zdań na temat nieba, ale jakkolwiek byśmy sobie nie wyobrażali, to to wszystko będzie znacznie bardziej, myślę, zdumiewające nas, znacznie lepsze, znacznie bardziej uzupełniające także te nasze wyobrażenia tutaj.
Tak, bo, bo samo, samo pojęcie nieba, którym się posługujemy, ono może mieć wiele znaczeń. My na przykład w, w modlitwie Ojcze Nasz mówimy Ojcze Nasz, któryś jest w niebie. A więc możemy powiedzieć, że niebo to jest ta rzeczywistość, bo nie chcę powiedzieć przestrzeń, aczkolwiek no, jeżeli to przez bardzo jakąś daleką analogię i bardzo jest to, bardziej jest to przestrzeń niepodobna niż podobna do naszej. A więc ta przestrzeń, ta rzeczywistość, w której przebywa Bóg, niebo. Mówimy o w niebo wstąpieniu Pana Jezusa i On zasiadł po prawicy Ojca. Czyli to jest to miejsce, gdzie, gdzie przebywa Bóg. Ale mówimy też o świętych, że są w niebie, prawda? Więc niebo to będzie też cel naszego życia, cel naszej życiowej wędrówki, a więc ta rzeczywistość, w której przebywają święci, w której przebywają aniołowie, do której każdy z nas tęskni. Czasami nawet jest nam w życiu tak dobrze, że mówimy, czuję się jak w niebie, czyli gdzieś ta tęsknota za niebem jest. I oczywiście takie, takie rozumienie nieba, czyli tej, tej przestrzeni, po której latają samoloty, <laughs> prawda? Takie, takie bardzo już ziemskie rozumienie. Natomiast pewno w tym pytaniu bardziej chodzi o to, jak wygląda, wygląda to niebo w, tej, w tym, w tym wymiarze eschatologicznym, czyli w tym wymiarze, do którego zmierzamy, tam gdzie będą właśnie święci, tam, tam gdzie my kiedyś, kiedyś, daj Panie Boże, wszyscy się spotkamy. No i to rzeczywiście jest coś, co jak ojciec na początku powiedział, czego ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Pamiętam kiedyś ksiądz Pawlukiewicz miał katechezę na temat nieba i powiedział tak: w niebie to jest tak, że wam nie powiem, jak jest. Prawda? Tak jest wspaniale. O.
Cokolwiek bym powiedział o niebie, to to będzie nic w porównaniu do rzeczywistości, prawda? Tak będzie, tak będzie cudownie. Oczywiście mamy różne opisy i w Apokalipsie, że tam chór aniołów, że oddają pokłon i, i starcy, i to, i tamto. To są wszystko piękne, mistyczne, mistyczne wizje. One oddają majestat, dostojeństwo, chwałę, potęgę, moc, mądrość Boga i prawda, no, no, no są to, są to takie mistyczne opisy. Natomiast jak to tak będzie wyglądało, nie wiem. Będzie pięknie.
Tak, no to, to coś tam w tym niebie z jednej strony możemy wnioskować, z drugiej strony tak jak tutaj mówimy, no y, y, są to tylko przez pewne analogie i opisy. No na przykład, że kiedy jest pytanie o, o, o kolejnych mężów, prawda, pewnej, pewnej kobiety, czyją ona będzie tam żoną, no słyszymy odpowiedź, że no nie, w niebie nie będzie tak jak tutaj, że będziemy jak aniołowie, nie będziemy za mąż wychodzić, czyli te relacje międzyludzkie będą inne, te miłość będzie w, w innym wymiarze, mniej, tak, mniej przywłaszczająca, mniej taka, byśmy powiedzieli, zaborcza, zazdrosna, bardziej, byśmy powiedzieli, taka głęboka, rozumiejąca.
Wszystko będzie wydoskonalone. Nie?
Dalej Jezus też, który, który, który przychodzi tutaj już z innym, z innym ciałem, prawda, przemieniony, mówi nam też trochę na temat tego ciała, które będzie, że będzie niecierpliwe, że, że, że materia nie będzie się imać, nie? Że będzie i nie będzie. Z jednej strony jest, z drugiej strony przechodzi przez drzwi.
Mówi, zobaczcie, no nie, nie, nie jestem duchem, duchy nie mają ciała, jak ja mam.
No.
No.
Dalej, dalej, no, wiemy, to Paweł mówi, że będzie zmartwychwstanie ku zbawieniu i ku, ku potępieniu. No, czy innymi słowy, jeśli, jeśli piekło nam się kojarzy ze wszystkim, co jest związane ze złem, no to niebo nam się musi kojarzyć ze wszystkim, co jest związane z dobrem. Jeżeli my w Chrystusie mamy żyć na miarę naszego człowieczeństwa, no to znaczy, że to wszystko, co, co w nas jest dobre, będzie właśnie rozwinięte w ten sposób maksymalny.
Będzie wydoskonalone.
Tak, no.
Będzie wydoskonalone. Do człowieka doskonałego dążymy, prawda? W niebie nie będzie nic nieczystego, nic nieczystego do nieba nie wejdzie. Dlatego przechodzimy oczyszczenie albo tutaj na ziemi, w sensie wydoskonalamy naszą miłość, nasze relacje, relacje do Boga, do drugiego człowieka, do samego siebie.
Mhm.
A jeżeli tego nie, nie uda nam się tego tak tutaj, że tak powiem, doprowadzić do, do stanu doskonałości, na ile to można, przy pomocy łaski Bożej, no to jeszcze tam te poprawki w czyśćcu będą.
Tak, nie, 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 nie będzie żadnego grzechu, słuchajcie, nie będzie żadnej zazdrości. No to, to nam, to nam też coś mówi, prawda?
Nie będzie kolejek do sklepu.
To znaczy, że my nie możemy też mieć żadnej, żadnej urazy do kogoś, no.
Tak.
Czyli, czyli będzie jakiś moment oczyszczenia, my mówimy tutaj w tym momencie w, w, w pojęciu czyśćca, prawda?
Hmm.
Będzie,
Nie będzie cierpienia, nie będzie bólu, nie będzie łez, nie będzie, nie będzie chorób.
nie będzie chorób, czyli ja to, to też tu teologia nam podpowiada, że, że będziemy w tym optymalnym okresie naszego życia, prawda? No bo dlaczego miałby ktoś, osoba starsza miałaby być jako taka już, nie wiem, yy, może jakoś niedołężna, może schorowana, prawda? I, i tak ma i niebo, bo wiecie, tam już nie będzie czasu, będzie cała wieczność wyglądać. Więc mówimy o tym, że w tej, na, na miarę pełni człowieczeństwa my będziemy też no, w, w optymalnym momencie naszego, naszego człowieczeństwa, a jednocześnie bez żadnej skazy. No to, to,
Tak, to odnośnie tego bez żadnej skazy, to czy to był żart? Nie wiem, a w każdym razie to słyszałem o takiej rozmowie, dlaczego święty Maksymilian Maria Kolbe jako święty jest przedstawiany w okularach? No przecież jako święty nie ma żadnych wad, a więc nie ma wady wzroku.
no.
No więc ja odpowiadam, <laughs> że to są tylko atrapy po to, żeby rozpoznać, że to jest Maksymilian Kolbe, <laughs> bo to te jego okularki były bardzo charakterystyczne dla niego. Oczywiście to <laughs> bardziej na, na zasadzie żartu, ale że faktycznie tam nie będziemy mieli żadnej wady, żadnej skazy, żadnej niedoskonałości.
No, te wizerunki świętych oczywiście one pokazują nam jakiś, jakiś uchwycony moment czasu, tak jak ojciec mówi, żeby rozpoznawalny. No, Frassati jest pokazywany w górach z fajką, no. Znaczy tej fajki w niebie nie kurzy, także to, to, to analogicznie też, nie? Że, że są jakieś atrybuty, no. Nawet nie, ja słyszałem takie określenie na, na te okulary Maksymiliana, że niektórzy nie mówią kolbki.
Kolbki.
Tak, no.
Tak, tak.
No z drugiej strony są takie wyobrażenia nieba, tutaj bardzo dosłowne, czyli o tej nowej ziemi. No Jezus też przychodzi z nowym królestwem, prawda? No ale jak widzimy te, to myślenie ziemskie o królestwie, które wprowadza Jezus, czyli o tym, co On przynosi, kończy się fiaskiem. Jezus cały czas jakby mówi o totalnie nowej jakości życia, nowej, możemy powiedzieć, nowej monarchii. No ale są, są takie grupy, które opierają się na Piśmie Świętym, choć chrześcijanami nie są, gdzie biorą bardzo dosłownie, czyli że nowa ziemia to znaczy, że to będzie wyglądało tak jak w Księdze Rodzaju, nie?
Zielony Ład będzie.
Będzie, będzie zielony, zielony ład i, i, i w dodatku jeszcze określają liczbę osób, bo, bo czytamy w słowie, że będą sto czterdzieści cztery tysiące zbawionych, gdzie symbolicznie tę liczbę rozumie się w ten sposób, że dwanaście pokoleń Starego Testamentu, dwanaście pokoleń Nowego Testamentu, innymi słowy lud Starego i Nowego Przymierza w nieskończoność pomnożony razy, tak, razy tysiąc.
Tam <laughs> będzie Zielony Ład. Tak, ja tak. Czyli tysiąc.
Jest, czyli, czyli innymi słowy nie będzie żadnych granic dla ludzi przed przyjściem Chrystusa, po przyjściu Chrystusa, całe... Y,
Ja sobie tak, ja sobie tak pomyślałem, bo gdyby, gdyby rzeczywiście na tej nowej ziemi by mieszkało tylko sto czterdzieści cztery tysiące ludzi, to to jest takie miasto.
no.
A reszta?
I tak zapomniałem, że to sto czterdzieści cztery tysiące będzie musiało mocno walczyć z entropią, bo jak nie, to ich wszystko zarośnie. <laughs>
To i wszystko zarośnie. No to są takie, wiecie, wyobrażenia, że jak, jak ktoś porównuje niebo do tego, jak będzie to wyglądało w księdze, jak, że będzie raj jak w Księdze Rodzaju, no to ja, ja, jawi nam się tutaj przede wszystkim styl literacki, który jest użyty w Księdze Rodzaju. No przecież to nie jest film dokumentalny z drugiej strony.
Tak.
No to to...
A poza tym to jest, to jest pewien błąd, który, który mówi o tym, że cała rzeczywistość stworzona wraca do tego, jak było na początku. To są pewne nurty związane z apokatastazą, prawda? A my nie, nie, nie wracamy do tego, co było na początku, tylko cały czas idziemy do przodu i będzie nowa ziemia i nowe niebo, a nie odnowione. To jest, to jest różnica.
Mhm.
Nie? To jest różnica. Nowa jest w tym znaczeniu, że, że no, czegoś takiego jeszcze człowiek nie widział. Nie? Czegoś takiego człowiek nie widział, bo gdybyśmy wrócili do początku, to byłoby odnowione to, co zostało przez grzech zepsute. Nie? Natomiast my idziemy do nowej ziemi. To gdyby, gdyby Pan Bóg chciał, żeby człowiek mieszkał tylko tutaj w tej rzeczywistości, w jakiej teraz jesteśmy, czasoprzestrzennej, no to, no to, no to ziemia jest za mała, żeby <laughs> pomieścić ludzi, którzy przez te y, tysiące lat tutaj, tutaj na ziemi y, mieszkali, prawda? Więc idziemy do rzeczywistości nie z tego świata.
Ja bym tutaj chciał polecić dwie, dwie pozycje e, książkowe, mianowicie Katechizm Kościoła Katolickiego, gdzie właśnie z przypisami, ze wszystkim poczytacie sobie o rzeczach ostatecznych. A druga, nie wiem, czy jeszcze na rynku jest dostępna, takim wydawniczym, myślę, że tak. Jest taka wiedza o teologii dogmatycznej, czyli również o tym, co my tu mówimy w pigułce, nazywa się A B C Teologii Dogmatycznej.
Księdza Rogowskiego.
Tak, mnóstwo kleryków <laughs> dzięki tej książce zdało egzaminy. I tam już macie naprawdę w pigułce te rzeczy, o których my teraz mówimy, oczywiście z powołaniem się także i na źródła. Pole- naprawdę serdecznie polecam, bardzo otwierająca e, książka A B C Teologii Dogmatycznej.
Dogmatyczne.
Księdza jeszcze?
Rogowskiego.
Jeszcze raz, księdza Rogowskiego.
O ile dobrze pamiętam.
No, a jak nie, to tego właściwego autora książki, abyśmy ojciec nie tak pomylił. Ale A B C to, to na pewno znajdziecie. Jest takie, bo góry są, wydaje mi się, na okładce.
Tak, tak.
Tyle na dzisiaj, panowie. No, jeżeli ktoś tutaj czuje powołanie, to tam się proszę nie szczypać, nie zastanawiać, przyjechać, porozmawiać, rozeznawać razem z nami. Szczegóły na brat Franciszek, prowincja Świętego Franciszka z Asyżu, Franciszkanie.
Oczywiście.
Jeśli ktoś by nas chciał finansowo wesprzeć, to bardzo dziękujemy. Wiedzcie, że modlimy się za naszych dobrodziejów. Pytania możecie zadawać przez naszą aplikację. Serdecznie zachęcamy do pobrania, albo przez maila bez sloganu małpa franciszkanie kropka net. No i mamy wieczorem jeszcze do Was niespodziankę.
Tak, tak. Opanowujemy, odpanowujemy od dwudziestej pierwszej trzydzieści, opanowujemy internet.
Spodziewaną niespodziankę.
Dominuje nasz kanał bez sloganu i zapraszamy najpierw na słowo na dobranoc, czyli medytację autorów chrześcijańskich, też takie pochylanie się nad nauczaniem Kościoła.
No a potem o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć już przechodzimy do konkretnych takich ćwiczeń duchowych, czyli modlitwa na zakończenie dnia i łączymy się z całym światem, bo wszyscy duchowni, siostry zakonne, całe rzesze świeckich właśnie odmawiają brewiarz, czyli kompletę, którą nazywamy modlitwą na zakończenie dnia.
Pokój, dobro.
Pokój i dobro.